Ty rozumiesz, co on mówi?
Tutaj jak klikniesz, to
Ja nie wiem.
Tak.
sobie styknie zdjęcie jakieś czasami, nie?
Okej.
Dobra, możesz iść.
Że co?
Ireneusz, chcesz coś powiedzieć?
Miłej zabawy.
Nie, no to co jest? <laughs> Niedziela jak niedziela.
Dzień jak co dzień.
Krasnalowy dzień.
Nie no, to chyba zjemy gdzieś tutaj w okolicy, jak najbliżej hotelu, to tak myślę, że 17.
Jedziesz z koksem. Oka plus twój.
I am a dwarf and I dig diggy hole.
Idź już, idź już.
Ja niestety po włosku nic nie umiem.
No, możemy tak zrobić, to wtedy piwo sobie
No.
Po anglikańsku.
wypijemy.
I trzeba będzie szukać miejsca do parkowania w tym.
Nie musisz się spieszyć, możesz odpoczywać.
Irek, bo chciałem zdążyć na odcinek Familiady o 15.
A czy coś tam Boutique Hotel.
O, ładnie trzyma. Tutaj nie. Koniecznie. Bardzo. Generalnie ta, tylko poszukaj na bardziej przed sobą. Nie w lewo, przed sobą. O, tutaj powinno trzymać.
Daleko jesteśmy od niego.
Tak.
A co tam miejsca parkingowe kosztują?
I kogoś, o tutaj. No.
Wiem.
Pięknie. Obok rysę. Poszukaj nie tą, tą w lewo. Taka ryska, o tutaj, o ta, tylko wyżej, wyżej, wysoko. O, tu, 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 tu.
Nie wiesz, czy się tam da zaparkować?
Patrzę, czy się da.
Gdzie?
Lewą nogę sobie popraw, znaczy wyżej.
Artwis Boutique Hotel koło Monte
Lewą sobie popraw nogę
A co wy tu robicie?
Cassino.
i o tutaj, tutaj. Pięknie.
No tam mamy tą
Nie, na stówę.
Dobra, nogi wysoko podnieś
o tutaj.
i lewą ręką do góry.
O.
W prawo bardziej.
Ło!
Tylko uważaj, o super, to jest dobre miejsce.
Jest okej. Okay.
Też sobie odpocznij.
Nie powinno być dramatu z parkowaniem w tym miejscu.
A kojarzysz może tam są jakieś te jedzenia?
Właśnie, na wyprostowanych rękach bardziej idzie, to jest spoko.
Tylko na jednej, bo dwie masz obciążone, więc się męczysz.
To pytanie, co chcecie zjeść, nie?
O, uważaj, bo ci może wyskoczyć.
Ale generalnie jak jesteście przy tym, tutaj przy Monte Cassino, to na rynek to macie kurwa tyle co przejść przez rzekę, nie?
Tak, tak niedobrze. O, generalnie to miejsce tylko przypilnuj, żeby ci nie wyskoczyło.
To tak trzeba zrobić.
W sumie tak.
Ale pamiętaj, tylko żadnego kokomu dzisiaj.
Dobra, oni ten.
No, tylko na te baby z darmowymi drinkami to trzeba uważać.
Idziemy na piwo, jak
Dobrze.
Właśnie, kurwa, i tego nie rozumiem.
są to co.
To nigdy nie jest mężczyzna, który ci mówi: chodź stary, kurwa, darmowy browarek, nie?
Nie, nie, w lewo nie idź. Idź w szczelinę.
Tylko to jest zawsze, może darmowe machy, nie? I później się kończy, kurwa, dostajesz rachunek na 5 tysięcy.
Tak, tak bardzo nie podnoś, bo się zmęczysz.
Ja nie wiem, ale mi nikt nigdy nie proponuje darmowych.
Nogi po prostu pociągnij się na rękach i nogi wyciągnij.
No właśnie.
A zastanawiam się,
No właśnie.
Tak.
czy to się nie wydaje podejrzane, jak ci ktoś Proponuję go.
Super.
A nawet mnie nikt na striptease nie zaprasza, a może ja bym
Daj blok.
Coś tak.
Ale nie możesz pójść na striptease.
No, no.
No ja nie rozumiem dlaczego.
Jedź gdzieś kurwa w góry z Ryśkiem Pobłockim, cię weźmie na
Tak.
No tutaj musisz, wypocznij ręce.
To masz na bank.
Ale to ty będziesz robić striptease.
Kurde no.
Uważaj na drugie dziadło, żeby się nie ustawił.
Ale on to chyba
Co?
Co?
z takich jest, z tego co wiem.
Kurde.
Tak. Jak raz z nim byłem, to no kurwa, góra mogła być niezaliczona.
Odkąd ten pas przerywany robię, to mam tak mało siły.
On był
Ja też się męczę tutaj, więc też muszę cały czas odpoczywać.
najbardziej zniesmaczony faktem, że czasem nam nie starczyło i do żadnego buta.
Kurde, już myślałem, że bez bloku się uda. A to mnie pizda.
Nie, po prostu to.
Piotruś Pustelnik, co to niby jest taki święto Jezusik, nie?
I tutaj musisz wyjść na rękach idziesz w tym momencie.
Może to jest miłość.
Okej.
To musi być miłość.
Przewróć rękę w prawo
Tak, taka
Nie,
bardziej, jedną,
prawdziwa i szczera.
ja sądzę, że jakby chciał, to by miał młodszy.
ale lepiej w prawo prawdopodobnie. Tak.
18, 19.
Okej, zablokuj i odpocznij sobie tutaj.
No wszyscy mają te młode dupy.
Jeszcze nie idź do góry. Musi odpocząć, bo...
Kogo stać?
Okej. Dobra, odpocznij sobie.
Szef firmy, gdzie pracuję, ma Maserati.
Kurde. Teraz to było ładnie.
I ostatnio opowiadał nam, że Maserati to
Myślałem, że uda się bez.
Okej, ładnie.
w sumie to samo co Alfa, a jak
Mogę?
No,
kupiłem taką sprężynkę do silnika, to powiedzieli mi, że nie zamontują, że to samo jak w Alfie.
nie martw się, na górze też jeszcze jest cieplutko.
Już nie chciałem mu mówić, że Alfa to to samo co Fiat, więc niech się pan tak nie cieszy.
Jeszcze będzie okazja się zgrzać.
Kurwa, pierdolniesz po drogę.
To co kocha?
Ale to tak, to musi dużo podatków płacić, skoro takie auto sobie wziął pewnie na leasing na firmę.
Nie wiem.
Ja ci jeszcze zaasekuruję i może potem jeszcze pójdę, ale widziałeś, co zrobiłam? Zrobiłam dwa przechwyty i stwierdziłam, że pierdolę, rzuciłam rakami i poszłam.
Nie widziałem się.
No to mówię.
Ale to on jest właścicielem tego hotelu, czy to?
Tak.
Ale to hotel jeden hotel, czy jeszcze parę?
Jeszcze ma drugi i jeszcze ma jakieś inne rzeczy, o
No.
Co poszło?
których nie wiadomo.
A, okej.
Ręka czy noga?
No tak brzmi.
Tylko to jest, wiesz, największy.
Źle chwyciłem, po prostu zakoncentrowałem się niepotrzebnie.
Drugi największy hotel w mieście.
To ty idziesz teraz tą stronę, tak?
Nie, idę tą samą drogę będę wziąć ten setki, a później idę tutaj, gdzie jest wina po...
Nie, tam może to dwójeczką przybliżyć, będzie lepiej widać rękę.
To może w lewe to.
To zastanów. Daj.
Jaka jest w ogóle historia tego hotelu?
To nic nie było kiedyś, była
Dziura w ziemi.
budynku.
No.
Widzisz, jak pamiętam o technice, to jest bardzo fajnie.
Ale powiem ci, że bardzo ładnie to jest zrobione, bo jak stoisz na rynku, to byś w życiu nie powiedział, że to nie jest
Jak tylko się zdekoncentruję, to razu się człowiek męczy.
No, musisz pamiętać, że nie możesz się zmęczyć, bo jak jesteś zmęczony, to
zbudowane, nie?
No, ciekawe, bardzo ładnie jest wnętrze i w ogóle
nic nie utrzymasz tutaj. No.
No.
wszystko ładne.
A teraz będziesz miał właśnie, odpocznij na tej półce, bo potem będziesz szedł bardzo, będziesz musiał szukać, bo już nie ma głębokich szczelin, są takie, że trzeba je szukać bardzo.
Wiesz, może
Więc tutaj bardzo ostrożnie trzeba iść.
Faktycznie tak jest?
I jest krucho, i szczeliny są małe, ale są, tylko je trzeba znaleźć.
ja widzę, robię. A ja
Także tutaj będzie wesoła, taka dużo zabawy będzie. Także sobie odpocznij tutaj.
Chcesz coś powiedzieć z tego piedestału?
Wytarł, tylko wziąłeś człowieku wyciągnie, chciałem za ten, zaspawali. Nie ma czasu na pierdoły.
Generalnie do góry idziesz. Także po ringach.
Ale się trochę tak się stoi, to zimno jest.
No, to już trzeba ruszać.
Tak, do dzieła.
Nie wiem, czy wlezie, ale spróbuję jeszcze ostatni raz.
To sobie trochę poszło, to jest szczypka.
Aha, no tutaj.
O kurwa.
Nie, ono tak.
I odpoczywaj.
Krysia, wzięłabyś od razu ten, tam do tego hoteliku, do was teraz, nie?
Dobrze.
Dziaby w sumie też bym wam zostawił.
Dobrze.
No, dobra.
Dobra.
To jest pancernik. No i tam na tych półkach będziesz miał dobre chwyty, Łukasz. O tam. No i zaraz się tam trzeba zacząć trochę skradać. Klak, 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 klak.
To się stanęło.
Wyleciała ci ta, wiesz? Przy dokładce.
Myślałem, że się uda, ale puściłem, no.
O. Niby skręciłem, niby.
Ja się opuszczę na ziemię, będzie prościej. Tam wiesz co, ja bym jak jesteś na marnych chwytach,
Dobra. Problem, że on nie wyglądał tak marnie.
no,
Znaczy nie wyglądał, jak widziałem.
pewnie był dość płytki, wiesz? Po prostu.
Już mi się 10 minut nagrało.
Mam trzymasz ekspresy czy koszulkę?
Masz tyle pojemności tu?
Spok.
Będziesz mógł, Irek, oglądać jak wspomnienie z komunii.
Teraz na zjeżdżaniu ściągnie, dobra?
Przeanalizować ruchy.
Słyszysz?
Klama nad głową. Tu blisko, tak. No i na tej półce tam jak będziesz, to tak jak mówię, tam nie ma tych chwytów za głębokich, więc przy dokładkach bym uważał.
Obok jest. Tak.
Raczej bym sugerował dokładać drugi chwyt, w sensie drugą dziabę do tego, nie?
Mogę?
Tak. Ta półka tam kawałek wyżej, z prawej?
Blok. Masz.
W sensie na godzinie pierwszej.
Mogę?
Wepnij się lonżą.
O, albo te okolice, no.
Przypnij sobie dziaby, żeby ci nie spadły.